Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was dzisiaj z bieszczadzkiego szczytu. Jestem dosyć wysoko, może w innych filmikach będzie widać. Wdrapałem się tutaj, bo tu jest najlepsze miejsce <laughs> wypadowe, żeby patrzeć, czy z jednej, czy z drugiej strony rosną jakieś borowiki. Kilka sztuk już znalazłem, o czym się przekonacie w dalszej części filmu. Chciałbym Was zachęcić do oglądania, a także do subskrybowania mojego kanału, jeśli Wam się spodoba, do udostępniania, lajkowania, komenta- komentowania. Poza tym dziękuję wszystkim za subskrypcje, które zostawiliście na tym kanale. Jestem bardzo za nie wdzięczny. Dziękuję za komentarze, za lajki i za jakiekolwiek udostępnienia. Nie będę przedłużał, więc zapraszam na film z mojej bieszczadzkiej wyprawy w poszukiwaniu borowików. Ruszamy. Ruszyłem na kolejną bieszczadzką wyprawę. Wdrapałem się na tę część zbocza. Myślałem, że u góry będzie trochę prostego lasu. No to jest, wygląda jak grań góry. Sam szczyt. I znalazłem borowika usiatkowanego. Uciekł mi. Sam robak, moi drodzy. Tu jest też piękny owocnik, ale niestety też robaczywy. Ale fajnie, że dużo nie trzeba było chodzić i one się znalazły. Właśnie dla mnie. No tam muchomorek stoi. Zobaczymy dalej. Bo wdrapałem się tędy, zejdę drugą stroną, ale nie wiem, czy okaże się lepsza. Idziemy dalej. Na ten wierzchołeczek. A tu może to nie borowik, ale zobaczcie, jak pięknie wygląda. Nie wiem, co to za owocnik grzybowy.
Niesamowicie tu jest, moi drodzy. Tylko silny wiatr wieje. Ciężko to wyciszyć. Idę w górę, jest coraz wyżej. Różne grzybki się pojawiają, ale chyba bardziej jest niesamowite to, co spotykam na swojej drodze. Te piękne, duże drzewa, którym nawet wiatr nie jest straszny. Pójdę jeszcze kawałek. Takie miejsca, o, zobaczcie. Tu też jakiś grzybek rośnie. Zobaczymy dalej, co tam przed sobą napotkam. I zobaczcie, moi drodzy, <laughs> prawie na samym szczycie taki dorodny borowik. A ja tu bez kosza, bez niczego. Pięknie wygląda. Ciekawe, czy się nadaje do spożycia, czy go robaki już nie. I to wielki. Zaraz przekroimy trzon, zobaczymy, co się w nim kryje. I wtedy pójdziemy dalej tą granią w poszukiwaniu dorodnych borowików, ale <laughs> mówiąc dorodnych, moim oczom ukazał się kolejny owocnik. Kolejny piękny borowiczek. A tu muchomor czerwieniejący. Nie będę schodził, bo po tych zboczach lekkich, bo w zasadzie nie mam mocy, żeby się co chwilę wdrapywać. Będę szedł tą jedną drogą. I tu zostawię te swoje piękne borowiki, które udało mi się znaleźć na bieszczadzkim szczycie. Ale szczycie czego i jak się nazywa ta część góry, to nie mam pojęcia. O, a za drzewami kolejny się ukrywał.
Same usiadkowane. Ale już przyschnięte, zobaczcie. Też zostanie na tej drodze. Będę wracał, to najwyżej go zapakuję w bluzkę. A tu jakieś maleństwo. Ale to też muchomor. Czerwieniejący, jadalny. Ale ja ich nie jadam, bo nie mam takiego przekonania. A poza tym znajduję też inne grzyby. Idziemy dalej, tam jeszcze. Zobaczcie, moi drodzy. Cała Bieszczadzka góra pokryta w borowikach. Dla mnie to jest <laughs> coś niesamowitego. Jest to szok. Szok. Aż bym się chciał zapuścić w te krzakory i znaleźć. Nie wiem już co znaleźć, bo jest ich, pokażę wam tutaj. Cudo. Moje prawdziwe bieszczadzkie cudo. Zobaczcie. Zobaczcie, jak on wygląda. Jest monumentalny. Nie chciałem ich dzisiaj zbierać, ale tego to nie wiem, jak się o dostać do niego, żeby był cały. Zobaczcie. To nie jest borowik. Moi drodzy, to jest monument. Zobaczcie, jakie cacko. Cała góra jest pokryta tymi borowikami. Jest ich mnóstwo. Jednak wyprawa w Bieszczady opłaciła się. Mam nadzieję, że wam film też się będzie podobał. Jest niesamowicie. Takie borowiczki tu rosną. Zaraz pokażę wam jeszcze większą ilość sztuk, która tu rośnie. Niesamowite. Idziemy dalej. Nie sposób ich tak rwać. Tym bardziej, że nie ma się koszyka. Kilka sztuk ze sobą zabiorę. Później pokażę wam, postaram się nagrać. Jest, chciałem zdjąć z siebie bluzkę, ale nie wiem, czy się bardziej nie zaziębię. Będziemy pokazywać kolejne owocniki. Są też krasnoborowiki.
A ten mi bardziej przypomina gorzko borowika. Ale też piękne owocniki. A tu mamy modroborowika ponurego. Bo raczej to nie jest ceglasto. Krasnoborowik ceglastopory. Idziemy dalej. Pokażę wam tą górę pokrytą borowikami za chwilę. Jednak stwierdziłem, że jest za zimny wiatr. Nie będę ich zbierał, będę tylko dokumentował. Zobaczcie. Tu mamy kolejnego. Tu mamy kolejnego. A to jest modroborowik ponury. Tam mamy już obżar tego. Ale z tych sobie chyba kilka sztuk wezmę. Ten jest na pewno zaczerwiony. Ten może nie do końca. Ten może też nie. Tamten, tamten, tamte. Zobaczcie sami. Podejdę do nich bliżej. Zaraz kawałek dalej pokażę wam kolejne owocniki. Jest ich naprawdę mnóstwo. O, tu jest następny, który się ukrył. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda na filmie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. A rewelacja, co? Więc tego wykręcę. Po czym ten jest robaczywy, już widać. Przez kapelusz wystają dziureczki. To jest już zaczerwione. Tu też. Tu też. Ale idę wam kolejne pokazać. Kolejne owocniki. Ten to już zgnił. To nie. Tu kolejne. Ale to ponurak. Mają trochę tu inny kolor w Bieszczadach.
Zobaczcie, tu następny owocnik, ale tego już ślimaki wyżarły. Tam z daleka widzimy kolejne, przynajmniej ja je widzę, jak na razie. Zobaczcie, jaki piękny borowik. Tu kolejny. To nie mają dziurawych kapeluszy. To pewnie zaraz je tego przynajmniej zabiorę ze sobą. Ale mam ręce zajęte, więc nie będę wam pokazywał, jak go biorę ze sobą, jak go wykręcam. O, tu mamy ponuraki dwa, modroborowiki ponure, ale one zostają, bo są niejadalne. Niektórzy uważają, że są jadalne, więc zabieramy tego maluszka. Zobaczcie, tu mamy kolejnego. Tu rośnie następny. Tu mamy ponuraka. <laughs> Mówię w skrócie, przepraszam. Modroborowik ponury. Zaraz zobaczymy za następnymi, bo część chyba zgubiłem. Z tamtej strony muszą się znajdować. Już namierzyłem następne. Powiem wam, żeby one nie były robaczywe, żeby to nie były borowiki usiatkowane, to zwykłej bym miał koszyk. To ten swój wielki koszyk, którego nie mogę nigdy zapełnić, na pewno dzisiaj bym pomieścił. Dzisiaj by się zmieściły wszystkie. Wszystkie w jeden koszyk. Zobaczcie. Tu jest następny. Teraz wam pokażę znowu rodzinkę. I mamy kolejnego borowika. I tu mamy kolejne giganty. Gigantyczne borowiki. Coś wspaniałego. Widzicie? Ja mam tylko swoje kilka w ręku. Ten jest szokującej wielkości i bardzo mi się podobał. Muszę pokazać mojej rodzinie, jak dotrę do miejsca, w którym mieszkam.
O, dwa zdjęcia zrobiłem, ale nie wiem, czy mi wyjdą. Tamte ze szczytu chyba gdzieś zgubiłem, co miałem nazbierane, ale nie szkodzi. Nic im nie będzie. Tu macie część lasu. Taka góreczka, na której jestem. W tamtej dolnej części też powinny być borowiki i inne grzyby, ale nie będę tam się na razie zanurzał w cudzysłowie. Powędruję w stronę domku. Długo jest tu dosyć wszędzie stromo, nie pamiętam, którędy schodziłem. Stąd to mogę zjechać jak na sankach. O, tu też borowik. A tu jest ten, co zostawiłem go idąc w górę. Zaraz go sprawdzę i go. Jak jest zdrowy, to go zabiorę. Jak nie, to go zostawię. Moi drodzy, na dzisiaj zakończę ten mój grzybowy dzień, bo nie mam gdzie, jak sprawdzić tych grzybków, gdzie zapakować. Ruszę do domu. Ale raczej nie będę po nie wracał, bo wszystkie są zaczerwione. Ciężko znaleźć tutaj jakiś zdrowy owocnik. Mam nadzieję, że z tego dużego coś tam urwę do sosiku. Dobrze, dziękuję za uwagę, za obejrzenie filmu. Pozdrawiam Was, życzę Wam dobrego tygodnia. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć Wam, do zobaczenia.